Dzisiaj stylizacja dziewczyny taka sportowa, luźniutka, bawełniana. Taka na co dzień do śmigania, ale zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. A dlaczego? Dlatego, że zrobiłam wszystko w białym kolorze. Zawsze dziewczyny, jeżeli zachowujemy tak jakby monotematyczność w kolorze, zyskujemy na elegancji i wyciągamy optycznie też swoją sylwetkę. Spodenki bawełniane, wysokie w pasie, z gumeczką tutaj w talii, kieszonki i oczywiście nie obcisłe, tylko luźniutkie, imitujące troszeczkę taką spódniczkę. Klientki, dziewczyny, które nie mają pup, uwierzcie mi, tutaj te pośladki zostaną zbudowane właśnie tym, że nie jest to obcisłe, tylko właśnie luźne i to sobie wszystko tutaj ładnie pracuje i z tyłu właśnie odstaje. Spodenki są w dwóch rozmiarach, 1 i 2. Tą dziewczynę jedynkę to polecałabym spokojnie XSK, SK, MK, a dwójkę taka już większa, M i L. Do tego dobrałam t-shirt, też dziewczyny w białym kolorze, ale zobaczcie, odbijamy tutaj już czarnym napisem, więc nie jesteśmy tak całkowicie zlane, więc coś tutaj się dzieje, coś ciekawego, prawda? Coś, co przykuwa uwagę. Do tego dziewczyny rękawek, fajny taki dłuższy, do łokcia, można sobie go odwijać, poduszka na ramieniu, nie lubimy poduszek, możemy ją wypruć. No i dziewczyny właśnie ten napis, wiązanie wyżej lub niżej możemy wiązać, jak lubimy odsłonić brzuch, to możemy sobie wyżej tą bluzeczkę zawiązać, jeżeli nie lubimy, to wiążemy tak, że w ogóle dziewczyny żaden brzuszek nie ma tutaj prawa nam wystawać. Przepięknie to wszystko dziewczyny wygląda, rozmiar uniwersalny, jeżeli chodzi o t-shirt. Bardzo serdecznie Wam dziewczyny polecam ten komplecik, bo to jest taka fajna, codzienna rzecz, którą zakładamy, nie myślimy z czym musimy co łączyć, po prostu totalny gotowiec, bardzo wygodny, przewiewny, bo tu dziewczyny bawełenka, więc bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Jak sobie składać zamówienia dziewczyny na te rzeczy? U nas na sklepie online www.chicabutik.pl lub piszecie do mnie po prostu w wiadomości prywatnej, składacie sobie zamówienie przez WhatsApp, Messenger, gdzie dziewczyny chcecie, możecie się ze mną kontaktować. Bardzo serdecznie Wam polecam tą stylóweczkę.